Dobra, mam go. I co, góra?
Tak.
To ja już mam 19 staków, więc.
Aczka będziesz miał.
No weź.
Staj tak jak stoisz.
Jak chcesz, to możesz Femi wejść, zawsze my spróbujemy dokończyć. No, prawo Femi.
Dół, lewo, lewo.
Dół, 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 dół. Tak jak stoisz, tak jak stoisz.
Poszedł na lewo, uwaga. Już jest na mnie i góra.
O, grzecznie.
Góra, góra, prawo.
Ja idę w linii prostej.
Ale Femi padnie.
O nie.
Na
Żyjesz?
Dobra, ja.
20.
Wyjdź.
Możesz wyjść, Femi.
Wyjdź lepiej.
My go zbijemy, bo jest i tak prawie na blaku.
Zbijemy albo nie, ale nie padniesz przynajmniej. Wyjdź! O... Kurwa, życie na krawędzi, nie żeby coś, ale...
No, stój, stój, stój.
No i masz!
Kurwa. Dobra.
Dół. Dół, prawo, dół, prawo, dół, prawo.
Do góry.
O, pizza.
Jesteśmy w czwórkę jak coś. No prawie aczka zrobiłeś, no.
Ja palę awatara.
A weź.
<laughs>
Stój, Max.
No trudno, trudno.
Nie no. Ale ten zachłanny hicik ostatni był.
Góra, góra. Trzy klaty jeszcze na dole.
Jeszcze dawaj tam. 5 minut, tak, mamy jeszcze 5 minut spota, więc tutaj zbijemy i myślę, że wyjdziemy już.
Krótko jeszcze.
Wybijemy jak chcesz drogę, możemy sobie jeszcze pobić. Nie wybijamy tego. <laughs> Chodź, przebiegamy. Przebiegamy.
I tak zamknąłem drogę. Tutaj tą mini lipkę. Fajer, że zajebałem trapa pod ścianą pod.
<laughs> To nieźle. Chodź, chodź.
O tu na i spadłem.
Chodź, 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 chodź.
Legendarne mam trapa tutaj było.
O, chodź, chodź, chodź. Proszę, nie, nie ma, nie, nie, idź do góry. Dobrze, dobrze. Ja. <laughs> O kurwa.
O,
Dobrze.
o. Opłacało się w Tony Hawk'a grać.
<laughs> Pięknie.
O, ale prawdziwo, byśmy obydwoje leżeli. Bez EQ.
No. <laughs> Dobra, lećmy. Go, chłopy, go, bo zatar zrobimy. Domin jest, Haven jest. Domin, kurwa. <laughs> To się prawie wyjebał. Lecie, lecie, ja tu będę asekurował jak coś.
O kurwa, trapa mam.
Już cię wyciągam. Domin... Patrz, gdzie on jest? Leży, kurde, to dobre, przebiegajmy. Ale tu jest dym. Ja się ubiorę chyba aż. Daj, wybijemy to może. <laughs> Tylko się ubiorę, bo ja na golasa lecę oczywiście.
Sobie UEK zmienię.
Naładuję manę i możemy startować. 1, go. Ja proponuję tak, wezmę 3 na siebie i będę bił tego Energizera i z nim się przemieszczał. Ej, no napierdala to trochę. Może ja będę po prostu jak sorry value. Chyba słabo się sto... Ej, ej! Zjadł potrawę, co jest? Kurwa, to chyba bije trochę. Może zmienię mieczyk na ognisty. To jest jadłem forma ogólnie. Ty, ja nie wiem, czy my to tak zrobimy.
O kur... Wychodzimy? <laughs>
Dobra, chodź, wychodź, wychodź.
A gdzie?
Tu.
Jest? Dobra, wychodź. <laughs> To dobry bosik. Dobra, w duo to jednak ciężko będzie zrobić. <laughs> Dobra, do lewej pójdę do góry.
Teraz to już przejmę, tak.
Dobra, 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 dobra.
No już, już, już.
O, przejąłeś.
Mam.
Jak dobra ekseta.
No. No po chwili tak, ale nie od razu.
Essence of Vemiat. Druga esencja.
Tyle.
Ta esencja to nie wiem, ustawiamy na 0 czy...
Nie wiem.
No zero. Tego i tak nie sprzedasz u nas.
Na razie i tak są na 1 GP, no.
No. Jest. Mogę to użyć? O kur... Znikła. Można to użyć.
Wiesz, że teraz musisz zdobyć jakąś butelkę, żeby tą esencję odzyskać.
It can be You imbue yourself with rotten essence of Vemiat. You can extract it again by using essence extractor. A gdzie to jest? To jest chyba tam, gdzie Bakragore.
O rety. <laughs>
To Bakragor na esencji robimy jednak, chłopaki. No sorry, ale... Aha, nie mogę wejść na Bakragora, bo... Normalnie Grand Sanguine dropimy. Tak, 3, 4. Dobra, to masz 7. Jest dobrze. O, potka, potka, potka! Bestiary Betterment! Świetnie! Zapomniałem o Tibiadromę. I akurat taką potrzebuję. Bestiary Betterment. Pyk. Bestiary Betterment. 4,5 bańki są warte, ale ja je zostawię dla siebie. Kozak, kozak.
Żyjesz, makabro?
A, ty, mam boksa, mam boksa, mam boksa.
Gdzie?
Gdzie?
Chodź tu, chodź tu.
Prawo?
Mam boksa, mam boksa na środkowym, na środkowym, na środkowym.
Idę. Biegniemy.
Na środkowym, szybko, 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 padam, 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 padam. Padam, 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 padam.
Gdzie?
No tu przy filarze, Maxi, gdzie ty poleciałeś?
Na środkowym, na środkowym.
Wychodź.
Szybko, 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 szybko.
Jedz potrawkę, jedz potrawkę.
Szybko, kurwa.
Jezu!
Dwie. Dzień dobry rano.
Jest, dobra, jestem niedojebany chyba. Ja go minąłem.
Tylko żeś kurwa koło niego przebiegł.
Minąłeś mnie, kurwa.
Ja.
Bym żył, Maxi, nie?
Wiem, żebyś żył. Ty powiedziałeś środkowy filar, no to jebnąłem, to map klika chyba poleciało w pizdu. Aaaa. I to ja go namówiłem, żeby rano wstał, no i po co? Co ja żebym narobił? O, to już jest 5 osób. Gdzieś ty jest? Pod zamkiem, pod wejściem. No gdzie ja mogę iść, jak ja chłopie tego nie porobię? Jak tu Mepi nalurował? <laughs> Jezu. Ja już nie wejdę stąd, tu chłop takiego trapa zrobił.
O k***a, Maxi, prawie mnie zajebałeś.
Co ja znowu? Jak ja...
A to nie ty. Ej, ale to chodź tu, no bo ja nie wejdę do ciebie.
Kurwa. Gdzie ty jesteś?
No nie da się na dach wejść.
No nie da się, Mepi tam jest.
No to chodź tu, zbijemy to.
Chodź, tu jest overseer od razu.
Ale siocha nie mam.
Kurwa.
Już.
Na dole jestem, ej. A że wleciałeś. Dobra, schodzę w dół. Czekaj, daj siocha i teraz ja stanę po prawej stronie, let's go.
Ej, chodź, chodź, chodź.
Chodź, chodź.
Chodź, kura.
Overseera oznaczyłeś?
Gościu, no chodź tutaj.
No
Aha. Aha, dawaj, dawaj. Zjadę potrawę, dawaj na górę, szybko, szybko. Kurwa, myślałem, że tu jesteś. Gdzieś ty tu zlazł wtedy?
No tu, od góry wszedłem, tu byłem. Dobry poranek.
Ech. O, poziom dobiłem. To opłacało się rolkę zostawiać na niego. A, Cursed Wood, addon. Dobrze, już myślałem, że worek przez chwilę, kurda. No to addon. Nie chcesz tą kupić? Kup, to jest milion kosztuje. Dobra, jest złoto, 1 200 000. Ja to kupiłem ostatnio do tego outfitu, żeby go zrobić na full, a tutaj już zrobiłem. To jest pierwszy, nie wiem, ja nie pamiętam, czy w ogóle kiedykolwiek addon zrobiłem z tych bossów. Ale zawsze jak jest złoto, spoko, najlepszy boss ever, nie? Stanie w miejscu. I teraz tak, uważajcie też na wave'y tych mobów, bo to są hellhoundy, one pizgają mocne wave'y, potężne. Bądźcie na utamce jakiejś, bo nie każdego jestem w stanie obrócić. Ale uważajcie po prostu. Jakaś tam utamka, jak coś to bić te demony. Bo to jest wybita droga nawet, więc możliwe, że będą się respić te moby, więc go, go. Jakbyście biegli gdzieś przodem, zaczęło się coś respić, to nie panikować, ewentualnie się wrócić we wszystkim. Oj! Prawie chłopak ściągnęło go, nie, ej, nie chcę, to nie zadziałała. To nieźle. No właśnie, Hellhound się zrespił. Ajdź! Chyba tak, no, chodźcie tu. Chociaż ja jeszcze nie mogę. Więc jednego możesz całkowicie wyeliminować.
O, kurwa, nie wejdziemy tam.
Tak? To idziemy do drugiej strony wybijać?
Grube.
Czekaj.
Zejdź sobie i od razu eksaniterę kliknij.
<laughs>
Nie ma szans, że tędy wejdziemy.
Ja wejdę! Potrzymaj mi piwo.
Nie, no ale reszta nie wejdzie.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Chodźcie pod chodźcie, nie, chodźcie na schody.
3, 2, 1.
Chodźcie na schody, będziemy musieli to wybić z tamtej strony.
Dobra. Aż kusi, żeby tam wbiec. Idziesz tu? Ja wchodzę i lecimy na lewo.
Dobra, dawaj. Ale i czekaj, idziesz w prawo, czy od razu w lewo?
3. Dobra, wejdę, pójdę w dół, na prawo lekko, zrobię kółko i wtedy do lewej wszystko.
Dobra, to ja od razu w lewo daję.
Dobra. 3, 2, 1.
Właź.
Iść z wami?
Chcesz. A, kruk już na bosie, dobra, git. <laughs>
Aha.
Ja w lewo idę.
Ja też.
Nawet mnie nie walnęło.
Ja dołem pójdę jak coś. Odlurowałem trochę.